Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku będzie troszeczkę odpowiedzi na Wasze pytania, jak również e, pytaliście mi się, kiedy jakiś nowy model będzie do rozdania. Hmm. Nie wiem, czy nowy, czy do rozdania na pewno. E, tak jak Wam powiedziałem, <clears throat> tak jak Wam powiedziałem, e, jeśli chodzi o te modele, które mam na wydanie, e, to nie są jakieś modele jakieś najnowsze i tak dalej. No niektóre są <laughs> najnowsze. Ostatnio Tamiya poszła dosyć fajna i ona została tylko, że tak powiem, zrecenzowana u mnie na kanale i to wszystko. Ten tutaj quad traktor, dostałem go z jakiejś wymiany, ja jakąś cztery ósemkę dałem, ktoś mi dał ten. Słuchajcie, <clears throat> taka zasada, ja wam pokazuję na filmie, co znajduje się w środku. Jeśli wam to pasuje i chcecie to, to wtedy komentujecie pod tym filmem, że to chcecie. Zawartość może być różna, może brakować części, może nie być kalek, może coś być, nie wiem, wygięte, uszkodzone, dlatego pokazuję wam, co mam. W innym przypadku po prostu bym to wyrzucił, ale co niektórzy na przykład budują jakieś dioramy, sami mają takie coś, taki model i coś im się popsuło. Tutaj na pierwszy rzut oka, z tego co widzę, brakuje, brakuje koła. Ale tak jak powiedziałem, pokazuję wszystko, co jest, co jest do wzięcia. Jak to wygląda mniej więcej. I wy decydujecie, czy wam to pasuje, czy wam to nie pasuje. Tak jak powiedziałem, jeżeli bym tego wam nie dał, nie wydał, to pewnie bym to wyrzucił, ponieważ od jakiegoś czasu mam zamiar po prostu ograniczyć ilość modeli, które mam w składzie. Także tak, widzicie tutaj, nie wiem, nie, nie chcę nawet mi się dociekać, czy, czy to jest kompletny model, czy niekompletny, bo tak powiedziałem, to widać, że ta ramka jest za, zafoliowana, bo mam go po prostu z wymiany, tak? I tutaj jakieś, jakieś tutaj jeszcze dodatkowe rzeczy, które są w środku. I to wszystko plus jakaś instrukcja do tego, więc zadanie związane z zadanie związane z tym, co musicie zrobić, żeby go dostać. <clears throat> Po prostu napiszcie w komentarzu swoje imię, cokolwiek. Czas będzie dłuższy, bo tutaj dostałem informację, że po prostu fajnie, że była Tamiya na wydanie, ale ja nie zdążyłem, więc tu będziecie mieli czasu, wiecie do kiedy? Dzisiaj mamy dwudziesty dziewiąty, więc daję wam czas, zaraz zobaczę na kalendarz, do kiedy tutaj możecie, do kiedy tutaj możecie, <laughs> no, umówmy się po prostu do, do dwudziestego drugiego. dwudziestego drugiego marca pod tym filmem zostawiacie komentarze i dwudziestego drugiego po prostu wylosuję osobę, która chce ten model. Dobra, to był, był ten jeden temat zamknięty.
rozdawnictwa. Drugi temat, Jarek napisał do mnie, a może coś takiego, i pokazał film, w którym ktoś buduje sobie zaginarkę z drewna i z takich płytek. Słuchajcie, ja ten temat już <laughs> przerabiałem. Pokażę wam, z czego można jeszcze zbudować zaginarkę. Ze suwmiarki można zbudować zaginarkę z można zbudować zaginarkę z aluminiowej aluminiowej linijki jednej, drugiej, z czegoś takiego. Na tym wszystkim można zaginać. To ja tego no, nie przeczę. Ja tak robiłem. Ja tak robiłem do czasu, kiedy generalnie wkurzyłem się, bo za dużo mi to czasu zajmowało. Jakieś później, później gimnastyki, coś, podginanie, zaginanie. Mówię, a pierdzielę to. I stwierdziłem, że zrobię sobie zaginarkę, która miała na imię Fanaberia. Tak, bo to była Fanaberia, no kurczę, no generalnie każdy idzie do sklepu, kupuje i tyle. Tylko że kupowanie tych wszystkich zaginarek, które są w sklepach i nie są, nie, nie widnieje tam Rafhart na tym, jest obarczone jedną rzeczą, że one są robione przez firmy, które zajmują się generalnie obróbką metalu. To są inżynierowie, magistrzy <laughs> i tak dalej, którzy umieją, wiedzą, jak to zrobić, tak? Znaczy wiedzą, jak obrobić metal, jak to wszystko zrobić, ale nie są modelarzami. Jeżeli ktoś jest modelarzem i zna się na tym, co robi, wie, że na przykład fajnie ten ząb by giął, kurczę, jakiś element do T trzydzieści cztery, a tutaj na przykład przy, przy patonie coś by się tutaj podgięło na tym, to, to, to już wie, to wychodzi, to wychodzi, to wychodzi w trakcie, to się po prostu bierze później e, zeszyt i się na przykład spisuje, a kurczę, tutaj by był potrzebny taki ząb, a przy tym by był potrzebny taki ząb i fajnie by było, jakby tu miało, to było pod kątem czterdziestu pięciu stopni, bo czasami takie blaszki się zdarzają, że masz kąt czterdzieści pięć stopni. A i jeszcze fajniej by było, jakbym niekoniecznie zaginarka kończyła się tutaj, tylko była troszeczkę bardziej przedłużona, bo wtedy tutaj w tym miejscu ja mogę zrobić, nie wiem, siedemdziesiąt procent rzeczy, które chcę zrobić, nie? I fajnie, żeby, zresztą to mi podpowiedzieliście sami, i fajnie, żeby tutaj na tej zaginarce była linijka, bo jak, no niekoniecznie zawsze mam pod ręką, ale, ale jak mam już na zaginarce, to mogę sobie to odmierzyć. I fajnie by było, jakby można było ją na przykład założyć w ten sposób, odwrotnie coś pogiąć z tej i z tej.
Całkiem fajny pomysł. Fajnie by było, aby <clears throat> czy generalnie chyba większość jest sprężynowana, no ale yy, tak, tak, wam, tak jak wam powiedziałem, yy, temat z, z własnoręcznie robioną zaginarką jak najbardziej. Sam robiłem, wiem, o co chodzi. Jak najbardziej można, można yy, pokombinować. Ale powiem wam jeszcze jedną rzecz yy, co do zaginarek. Jeśli ta zaginarka wam nie spadnie, yy, typu tak jak ta na przykład spadła, jeżeli tego nie zniszczycie w stylu, nie wiem, rzucając to w kogoś albo w coś, albo nie wiem, nie będziecie tym, znaczy to nie jest ostre, to tym nie można kroić, ale jeżeli tego nie zniszczycie w sposób fizyczny przy blaszkach, to macie urządzenie, które starczy wam do końca życia. No tak to jest. Zrobiłem coś, co tak naprawdę się nie, no, no nie zużywa. Jeżeli używacie tego zgodnie z przeznaczeniem, czyli do gięcia blaszek fototrawionych. Nie mówię tu o wyginaniu, o wyginaniu jakiś, nie wiem, ktoś weźmie pilnik i będzie chciał tutaj go wygiąć, albo jakieś inne urządzenie będzie chciał, to, to zniszczy, tak? To zniszczy. Ale jeżeli macie do zrobienia blaszki, to to narzędzie idealnie spełnia się w tym zadaniu. A jak się wam nie spełnia, to pokażę wam, widzicie, tu są papiery, nie? I teraz jak otworzycie okno i powieje, <laughs> powieje wiatr, to wyobraźcie sobie, że te kartki nie zwieje, więc idealny przycisk do papieru. <laughs> Także, także tak to wygląda. W tym roku będzie i V trzy, i V pięć. Niestety V pięć nawet nie mam, żeby wam pokazać, bo wszystkie, wszystkie się w dziwny sposób rozeszły po świecie i no, mam tylko V trzy, która zresztą jest uszkodzona i, i, i tutaj ałama i, i co, i, i, za, i zagina, nie? I zagina, <laughs> tylko że ma ała, to zagina. E, dobra, to tak by było pokrótce i Jarku, jak, jak chcesz zrobić swoją zaginarkę, jak najbardziej ci pokazałem takie proste metody, typu, typu plast- te aluminiowe linijki, suwmiarka i na tym naprawdę można zrobić modele, setki modeli można zrobić. Ta zaginarka nie jest zresztą nieodzorna do robienia blaszek. To ma nam po prostu ułatwić życie, zmniejszyć czas i dać jakiś komfort pracy, tak? Bo tak jak wspominałem, rozstaw zębów, no zobaczcie, tutaj to nie jest jakoś, kurczę, jak, jak grzebień, to nie wygląda jak grzebień, to nie ma wyglądać jak grzebień. Tu ma się wygodnie operować większością, większością blaszek, ma być to, to, to wygodne, macie tutaj miejsce robocze po prawej stronie, no i w zasadzie tyle, nie? No. Co wam, co wam, co wam więcej będę, co wam więcej będę mówić? Jak, e, znaczy one już wchodzą teraz do produkcji, e, materiał jest kupiony, Powinny pojawić się w sklepach, trudno powiedzieć, kiedy, kiedy firma, kiedy firma, która, która ma mi to wykonać, skończy. Jeszcze będzie anodowanie. Anodowanie będzie takie samo jak tutaj widzicie, te same kolory. Bo niebieski jest fajny, jest miły dla oka, lubię niebieski kolor, czerwony też jest fajny, miły dla oka i stąd, stąd, stąd te kolory. Jak się pojawią, na pewno będą, będą kolejne filmy. Będą też filmy z zaginania, żeby wam pokazać, jak, jak, jak to działa, chociaż pewnie y, można znaleźć u mnie na kanale już y, dużo na temat zaginarek. Także ja wolałbym się skoncentrować na jakichś innych rzeczach, chyba że będziecie mocno chcieli, żeby coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze pogiąć, czy, czy, czy pokazać, to, to, to nie ma problemu, ale szczerze, dużo już tego jest u mnie na kanale. Wolałbym skoncentrować się na jakiejś e, chemii, testach i, i innych dziwnych e, rzeczach. I dlatego też e, macie pytania, to, to, to piszcie, e, postaram się, postaram się zrobić taki odcinek, gdzie już, już mi pisaliście, ale muszę najpierw zakupić chemię, bo w pytaniach padły, padły rzeczy, które, które, które muszę, można zrobić, tylko muszę mieć odpowiednią chemię, bo na przykład w Vallejo to mam, mam mało, mam mało, znaczy jakieś tam Jakieś tam, jakieś tam, tam chemię z Vallejo chyba mam, z Tamiyi też coś mam, ale nie wszystko, więc będę musiał jakieś zakupy zrobić, żeby na te pytania wasze przetestować, odpowiedzieć i, i tak dalej. Dobra, słuchajcie, wyszło długo, jedenaście minut filmu. Kurka wodna. Także reasumując, można zrobić własną zaginarkę, owszem, jeżeli chcecie coś kupić porządnego, no to będzie, będzie V trzy i V pięć, która jest mniejsza w tym roku w sklepach. Jeżeli chcecie ten model, który pokazywałem, wystarczy wpisać w komentarzu cokolwiek, imię swoje, że ja go chcę, czy coś, że przyda mi się, przyda mi się to jedno koło, albo przyda mi się coś tam i, i jak najbardziej zapraszam serdecznie. Będzie jeszcze niespodzianka. Niespodzianka, w sumie wam mówić mam o tej niespodziance, czy nie? Nie powiem wam, żebyście <laughs> oglądali. Przypominam o subskrypcji kanału. Będzie fajna niespodzianka. Coś podobnego jak to, tylko że nowe, nierozpakowane, duże, jeden do trzydziestu pięciu i no dobra, bo się rozgadam za dużo. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.